Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Stowarzyszenia Nowa Nadzieja w sprawie powołania zespołu eksperckiego do spraw zdrowia. Są dzisiaj z nami pan Rafał Dutkiewicz, wieloletni prezydent Wrocławia, przewodniczący stowarzyszenia, pan Jarosław Maroszek, przewodniczący zespołu, dyrektor Szpitala imienia Świętej Jadwigi Śląskiej w Trzebnicy, wieloletni dyrektor Departamentu Zdrowia Urzędu Marszałkowskiego, największego organizatora służby zdrowia na Dolny Śląsk. Pan Adam Zawada, członek zarządu stowarzyszenia, koordynator zespołu do spraw zdrowia i, wiceprez- i były wiceprezydent Wrocławia. I pan Robert Adach, członek stowarzyszenia, przewodniczący Rady Powiatu Trzebnickiego, doradca Związku Miast Polskich oraz wieloletni zastępca dyrektora Departamentu Zdrowia Urzędu Marszałkowskiego. Bardzo proszę o zabranie głosu pana prezydenta Rafała Dutkiewicza.
Dzień dobry Państwu. No ja już bardzo dawno na rynku wrocławskim niczego nie obwieszczałem, więc z ogromną radością bardzo dziękuję za, za to, że Państwo zechcieli przybyć. Stowarzyszenie Nowa Nadzieja od dawna deklarowało, że jest tym bytem politycznym i metapolitycznym, które chce wprowadzać sens w życie publiczne i w życie polityczne. Przestrzeń bez sensu chcemy zamienić w przestrzeń sensu, dlatego właśnie jesteśmy między innymi politycznym think tankiem. I postanowiliśmy po półrocznym rozruchu, po przejściu przez wiele wewnętrznych seminarium, seminariów uruchomić kilka grup tematycznych, grup eksperckich, które będą się zajmowały poszczególnymi ważnymi naszym zdaniem segmentami życia, tak jak powiedziałem, życia społecznego i życia politycznego. Będziemy mówili o tym krok po kroku, jak można lepiej urządzać państwo polskie. Ponieważ nie ma nigdy, a dzisiaj szczególnie, ważniejszego tematu niż zdrowie, to pierwsza, pierwsza sekwencja, pierwszy zespół będzie dedykowany właśnie tej tematyce. Za chwilę koledzy powiedzą o tym w szczegółach. Ten temat jest też dlatego istotny i o tym też za chwilę Państwu powiemy, że obawiamy się kolejnych prób centralizacyjnych. Na to chcielibyśmy zwrócić uwagę. Służba zdrowia w Polsce, podobnie jak wiele innych dziedzin, nie powinny być poddawane takim tendencjom. Samorządy nie powinny być dotykane żadnymi dodatkowymi rygorami poza porządkowaniem tej przestrzeni i poza jeszcze silniejszym finansowaniem. Mam na myśli zdrowie, mam na myśli też edukację. O edukacji będziemy za jakiś czas rozmawiali. Więc wszystkiego dobrego, dużo zdrowia życzę i jedziemy dalej.
Proszę o zabranie głosu pana Jarosława Maroszka.
Dzień dobry Państwu. Jako szef zespołu medycznego uważam, że każda pora jest dobra na rozpoczęcie prac. Dzisiaj szczególnie zaniepokoiły nas zapowiedzi rządu związane z centralizacją opieki zdrowotnej w Polsce. O tyle to jest niepokojące, że większość zadań dzisiaj realizowanych jest realizowane przez podmioty prywatne bądź podmioty samorządowe. Ja pamiętam słowa mojego szefa, szefa jeszcze w Urzędzie Miejskim Wrocławia, Władka Sidorowicza, ministra zdrowia, później dyrektora wydziału, który powiedział, że tyle rządu, ile koniecznie i tyle samorządu, ile możliwie. Widzimy, że rządy PiSu chcą odwrócić tą, tą regułę, e, czyli tyle rządu, ile się da i samorządu jak najmniej. Uważam, że to jest bardzo szkodliwe e, i chcemy zaproponować pewne rozwiązania. E, pierwszym z takich stanowisk, za chwilę o tym Państwo się dowiecie, jest stanowisko dotyczące centralizacji opieki zdrowotnej, głównie centralizacji szpitali. Wydaje się, że koniecznym jest także dokonanie diagnozy. Pandemia, ten rok, który, który jest za nami, pokazał, że wiele, wiele dziedzin życia jest ważnych, ale bez wielu dziedzin życia możemy się obejść. Opieka zdrowotna jest jedną z tych dziedzin, która, która musi być, jest ważna i tym chcemy się zająć w Stowarzyszeniu Nowa Nadzieja. Dziękuję.
Jako następny głos zabierze pan Adam Zawada.
Szanowni Państwo, pełna diagnoza naszych wyzwań, wyzwań, przed którymi stoimy tu na Dolnym Śląsku, ale także i w Polsce, będzie przygotowana przez nas wspólnie z ekspertami, samorządowcami, organizatorami służby zdrowia oraz ze środowiskiem medycznym. Będziemy na to stawiać w pierwszej kolejności największy nacisk, choć oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego już dziś, że to ogromne wyzwanie związane z zarządzaniem służbą zdrowia skupia się przede wszystkim na ogromnych niedoborach finansowych, na brakach kadrowych i na przede wszystkim panującym od lat chaosem w służbie zdrowia. Ale żeby szukać konkretnych rozwiązań, nasze prace rozpoczniemy przede wszystkim od konkretnej, skutecznej diagnozy, także w kontekście wyzwania pandemicznego.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana Roberta Adacha.
Szanowni Państwo, już dla naszych mieszkańców, mieszkańców małych ojczyzn, świat po kowid nigdy nie będzie taki sam. I w tych badaniach, które robimy wśród naszych mieszkańców, wynika z tych badań, że priorytetem dla mieszkańców miast, powiatów staje się zdrowie. O ile jeszcze rok, dwa lata wcześniej, przed kowidem, ważna była infrastruktura, budowa ścieżek rowerowych, budowa skwerów, parków, o tyle z tych badań wynika, że zdrowie to jest priorytet dla naszych mieszkańców. I drugi temat bardzo istotny i ważny. W momencie, kiedy wybuchł COVID, te pierwsze pieniądze wsparcia dla, samorz- dla samorządowych szpitali poszły z budżetów samorządów. To my daliśmy pieniądze na e, urządzenia wykrywające COVID, na przystosowanie e, oddziału e, pod potrzeby kowida. To my daliśmy pieniądze na to, żeby zorganizować choćby w Trzebnicy punkt do szczepień. I tak się stało w kilkuset, kilku tysiącach samorządów w Polsce, że to właśnie ten pierwszy transfer taki, takich potrzebnych pieniędzy poszedł od, od samorządów do placówek medycznych. I ja wiem, że Istnieje taka pokusa wśród rządzących, żeby wziąć szpitale, a być może samorządowcy, którzy od wielu lat przekazują miliony złotych do szpitali czy do, do ośrodków zdrowia, z chęcią by oddali te placówki po to, żeby się pozbyć problemów finansowych. Ale dzisiaj COVID pokazał, że bez przywiązania szpitali powiatowych i ośrodków zdrowia do samorządów tracimy kontakt z naszymi mieszkańcami. Te, te placówki tracą kontakt i przestają pracować tak, jak należy pracować w takim gorącym czasie, kiedy trzeba podejmować szybko decyzje. Dlatego apelujemy, czy apeluję ja osobiście do rządzących, że to jest zły pomysł, żeby przywiązać szpitale do administracji centralnej usadowionej w Warszawie. Bo póki, kiedy, kiedy ona za, za, zareaguje, to już będzie za późno. Widzimy w, w, we Wrocławiu szpital ten tymczasowy, który został wybudowany na prywatnym gruncie, gdzie mógł powstać na wolnej działce przy szpitalu wojewódzkim przy ulicy Fieldorfa. Tam jest już gotowa dokumentacja techniczna na szpital, gdzie można było go w pół roku wybudować i ten potencjał by został już na dalsze problemy zdrowotne dla, yy, dla mieszkańców Dolnego Śląska. Poszło inaczej. Dlaczego? Dlatego, że zrobiła to administracja rządowa, a nie administracja samorządowa. Bo administracja samorządowa nigdy by nie wydała milionów pieniędzy z budżetu samorządu w inwestycję, która za pół roku będzie prywatnym przedsięwzięciem. Dlatego widzimy to i apelujemy o zdrowy rozsądek, że jeśli myślimy o zdrowiu, tak jak nasi mieszkańcy myślą, ale też my myślimy, że te problemy będą się być może nawarstwiać. Nie mamy pewności, czy nie będą następnych mutacji związanych z, z wirusem, z wirusami różnego typu. Dlatego apeluję do tego, żeby dać szansę przede wszystkim samorządowcom, a my potrafimy i pokażemy wspólnie z mieszkańcami, jak organizować służbę zdrowia i jak usprawniać ją. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zespół już rozpoczął swoje prace. Członkowie zespołu przygotowali stanowisko w sprawie planowanej przez rząd centralizacji szpitali. O przedstawienie tego stanowiska poproszę pana Jarosława Maroszka i pana Adama Zawada.
Proszę Państwa, w stanowisku apelujemy i wskazujemy szkodliwość tego działania. Uważamy, że to, o czym mówił pan, pan Adach, to mieszkańcy wybierają swoje władze, to władze mają władztwo nad szpitalem najlepiej. Najle- najlepiej wiedzą, co w danym powiecie, co w danej gminie jest potrzebne. I nieprawdą jest, że rząd nie ma narzędzi, bo ma bardzo konkretne narzędzia. Ma nadzór wojewody nad samorządami, ma nadzór medyczny poprzez N F Z, który kontraktuje świadczenia. W związku z tym dziwnym wydaje się stanowisko ministra zdrowia, który mówi, że nie ma wpływu na, na szpitale.
Proszę Państwa, w pandemii najlepiej pokazano, ja kierując szpitalem dostałem w piątek decyzję wojewody, że w poniedziałek mam uruchomić oddział covidowy. Nikt się mnie nie pytał, jak to mogę zrobić, czy mam na to zasoby, czy mam na to ludzi, czy mam na to środki, czy mam na to miejsce. W związku z tym nieprawdą jest, że rząd i administracja rządowa nie ma wpływu, nie ma wpływu na szpitalnictwo. Podobnie N F Z może niektóre usługi kontraktować, nie kontraktować. Przed, przed pandemią przecież powstały założenia, na przykład map potrzeb zdrowotnych, czyli coś, co miało wskazywać, jakie usługi zdrowotne są konieczne na danym terenie. Te narzędzia wszystkie ma rząd. W związku z tym mówienie o centralizacji szpitali, że to jest jedyna droga do uporządkowania struktury, wydaje się, no ja powiem, kłamliwe. Tak? Ja pamiętam, ja rozpoczynałem swoją pracę w służbie zdrowia, która była totalnie scentralizowana. Był Wydział Zdrowia w Urzędzie Wojewódzkim, był dyrektor Wydziału Zdrowia, który zarządzał wszystkimi, nie tylko, nie tylko szpitalami, ale także zozami. We Wrocławiu było to pięć dawnych zozów dzielnicowych. I powiem Państwu, że z ulgą e, pracownicy przyjęli wtedy przejęcie przez miasto Wrocław opieki zdrowotnej, ambulatoryjnej. Ta opieka została przekształcona, w części sprywatyzowana, w części powstały gabinety lekarzy rodzinnych. I wydaje się, że to, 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 ta akurat sfera dobrze funkcjonuje. Później powstały samorządy powiatowe, wojewódzkie, w części przejęły szpitale. Mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, nowy szpital wojewódzki we Wrocławiu, duża infrastruktura w Trzebnicy, powstał chociażby pawilon rehabilitacyjny z pieniędzy unijnych. W związku z tym mówienie, że samorządy nie dają sobie rady, jest nieprawdą. Pytanie, o co tak naprawdę rządowi chodzi.
I szanowni Państwo, w takim razie ja bardzo krótko chciałbym przedstawić jeszcze dwa bardzo ważne argumenty. Przez ostatnie dwadzieścia lat samorządy w Polsce wydały ponad dwadzieścia siedem miliardów złotych na organizację służby zdrowia. Efekty tego widzimy. Szpital wojewódzki przy ulicy Fieldorfa, oddziały mające leczyć, czy też leczące dziś skutecznie raka piersi we Wrocławiu, ale także oddziały w Wałbrzychu, Legnicy czy Wałbrzychu. Wspomnianych przykładów inwestycyjnych zrealizowanych przez samorząd w tej dziedzinie można mnożyć, chociażby nawet otwierany w tym roku przez gminę Warszawa potężny, ogromny, nowy kompletnie kompleks do leczenia warszawiaków i nie tylko.
To pokazuje, jak ważny jest samorząd i jak wiele od samorządu zależy, dlatego powinniśmy utrzymać zarządzanie samorządu, służby zdrowia przez, przez samorząd. Ale także jeszcze jeden istotny argument. Jeżeli popatrzymy na ten miernik, który zwłaszcza na początku przemian, ale także w, w latach dwutysięcznych był niezwykle istotny, czyli dług publiczny w służbie zdrowia. Dziś możemy powiedzieć śmiało, że około siedemdziesiąt procent zadłużenia szpitali w Polsce to są te zadłużenia generowane przez e, szpitale zarządzane przez rząd polski. Zaledwie nieco poniżej trzydziestu procent to są te długi szpitali samorządowych. Jak na wskroś widać, że to właśnie samorząd znacznie lepiej radzi sobie z zarządzaniem, że tutaj ta odległość pomiędzy placówkami zdrowia a organizatorem, a zarządcą jest znacznie mniejsza, stąd efektywniejsza. Stąd jeszcze raz, szanowni państwo, apelujemy do rządu polskiego, aby wstrzymać się z tą deformą i aby nie deformować służby zdrowia w Polsce, zwłaszcza w tym wyjątkowym czasie, czasie pandemii. Dziękuję.
Szanowni Państwo, w najbliższych tygodniach będziemy Państwa informować o planach i pracach kolejnych zespołów, które będą powoływane przy stowarzyszeniu. W ramach tych zespołów będziemy wspólnie z ekspertami, samorządowcami, organizacjami pozarządowymi oraz mieszkańcami e, diagnozować te wyzwania, z którymi będziemy się musieli mierzyć w najbliższych latach, oraz będziemy przedstawiać propozycje ich rozwiązań. E, Zatem zachęcamy do śledzenia naszej aktywności. Jeżeli mają Państwo pytania, to członkowie zespołu są do dyspozycji. Dziękuję.